Witajcie. Pomidory u co po niektórych zaczynają już dojrzewać. My od pewnego czasu zjadamy już wczesną odmianę Malachite Box. Jest to ulubiony pomidor męża, musi być u nas od, co roku. Jasne jest więc dla mnie, że będę z nich pobierać nasiona. Już dwa tygodnie temu wytypowałam sobie takiego kandydata, w cudzysłowie, na rodzica. Tutaj. Oznakowałam go sobie takim sznureczkiem. No i kategorycznie zabroniłam zrywać. Codziennie zaglądam tutaj do niego z trwogą, <laughs> czy jakaś bieda go nie dopadła. Ponieważ taki owoc powinien spełniać kilka warunków. No być ciut nieidealny. Po pierwsze, nie pobieramy nasion z odmian mieszańcowych, tak zwanych F jeden. No bo trzeba mieć naprawdę farta, żeby powtórzyły cechy rośliny matecznej. Po drugie, wybieramy pomidory zdrowe, takie dorodne, bez dużych piętek, bez suwaków. I tu przeszłam, żeby Wam pokazać. To jest ta sama odmiana, jak taki suwak wygląda, tylko na innym krzaku. Tutaj, o. Widzicie? Taką, nie wiem, czy to zbiera. Od góry do dołu. Tak. Tutaj także z takich, z takich lepiej nie pobierać. Znamie słupkowe też dobrze, żeby było jak najmniejsze. Co to jest znamie słupkowe, też zaraz pokażę na tej samej odmianie. Porównajcie sobie. O, tutaj jest też Malachite Box. I zobaczcie, jaka ta zmiana słupkowa jest. Taka spora. A jak wrócimy do mojego, trochę jest, ale, ale już nie taka, nie taka wielka. Także to. Wybieramy przede wszystkim takie owoce dojrzałe, wręcz prawie przejrzałe. Ten mój to tak już miękki jest. Hmm. Pomidory wtedy mają dużą skuteczność kiełkowania, bo jest pewność, że i nasiona są w pełni dojrzałe. Niektórzy czekają nawet do momentu, aż zaczyna gnić, no ale do mnie to jakoś nie przemawia. Jako zgniły to u mnie równa się zepsuty. Yy, tak samo materiał pobieramy z tych gron, yy, które rozwijały się w jak najbardziej sprzyjających warunkach. U mnie to akurat było takie najniższe grono, pierwsze, no ale u Was może być, może być drugie, a nawet trzecie. Te pomidory z niższych gron mają mniejszą podatność na zapylenie krzyżowe, którego też nie chcemy. No ale generalnie są małe szanse na krzyżowanie się odmian, ponieważ pomidor jako roślina samopylna w większości przypadków najszybciej zapyli się swoim pyłkiem. Nawet taki trzmiel, zanim tam się wpakuje do środka z tym swoim pyłkiem z innej odmiany, to wcześniej swoimi wibracjami sprawi, że najpierw osypie się pyłek właściwy.
Nie, po, nie pobieramy też nasion z owoców staśmionych. No nie pokażę Wam teraz kwiatów staśmionych, bo, bo już nie mam. Ale on jest taki napuszony, jakby przytuliło się ściśle do siebie kilka pojedynczych kwiatków. Za to mogę Wam pokazać e, owoc taki staśmiony, bo go specjalnie zatrzymałam. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ze wszystkich stron. Widzicie? Jakby połączonych kilka pomidorków. No. Na pewno go zjem ze smakiem, ale do pobierania nasion już się nie nadaje. No i na koniec miejcie też na uwadze, że niektóre odmiany mają bardzo mało nasion. Taka już ich uroda. I wtedy bezpieczniej pobierać z kilku sztuk. U mnie tak będzie z odmianą Purple Heart, bo wiem, że ma taką skłonność. Tu wytypowałam dwa owoce, takie najładniejsze moim zdaniem. Tutaj ten pierwszy, zobaczcie, taki fajny, duży, sercowaty kształt, bo tu już są mniejsze. No i tutaj drugi, ten na górze, ale, ale dzisiaj zauważyłam właśnie, że tutaj chyba będzie mu się zaczynać sucha zgnilizna wierzchołkowa, więc jednak raczej zdyskwalifikuję go. No niestety, taki ładny, dorodny i kształtny, no ale cóż, życie. Także zachęcam do pobierania nasionek z odmian, które Was zachwycają, no i do wcześniejszego upatrzenia sobie takich najzdrowszych, najdorodniejszych owoców, no i do przypilnowania, żeby któryś z domowników ich nie pożarł wraz z cennymi nasionkami. I kolejny filmik będzie już z takiego poprawnego pobierania nasion pomidorów. Pozdrawiam!